Mamy piąteczek 9 czerwca i jesteśmy w Sopocie. Dzisiaj mam całkiem fajnego towarzysza, Kamila Kosika, założyciela firmy Gym Shop. Jesteśmy tak naprawdę, wydaje mi się, że już się możecie domyślać, jesteśmy na zawodach. A dokładnie dzisiaj piątek, czyli dzień weryfikacji. Dosłownie przed chwilą przyjechaliśmy. I co? Ja się tak naprawdę zabieram teraz za posiłek czwarty. Za mną już około 300 gramów węgli. Tak naprawdę zjem i będziemy się powoli gdzieś tam kierować na miasto, na kawusie, żeby sobie odpocząć, a później lecimy już na weryfikację od razu z buta, żeby nie marnować czasu. Także idę przyszykować swój klasyczny ryż z tuńczykiem i tak naprawdę wcinamy to, a później jeszcze chwilę ogarnięcia i lecimy na miasto. Coś mi dziwnie ta kamera jakby się ustawia, nie wiem dlaczego. Ale co, wracając, ja już mam przed sobą swój ryżyk tak naprawdę i <laughs> ogólnie jak jechaliśmy z Kamilem, to tak nam dobrze się rozmawiało w pociągu, że przypadkowo wysiedliśmy w Gdyni, także musieliśmy z powrotem <laughs> dojechać tutaj Boltem. No to co, ja się biorę za mój czwarty posiłek, czyli 100 gramów ryżu, 120 tuńczyka z GymBeam. Fajna sprawa, powiem Wam, ja sobie zamawiam właśnie od nich w sosie własnym, do tego sól, bo dzisiaj mam 8 gramów soli oraz 3 litry wody. I to jest mój czwarty posiłek, zabiorę też coś ze sobą na miasto, żeby jeszcze załadować przed weryfikacjami. Później co, widzimy się chyba na weryfikacjach i <laughs> dzisiaj ponownie czymś ładujemy. Nie wiem dokładnie, jaki będzie plan plan na ładowanie przed jutrzejszym startem. Adrian powiedział, że szykuje coś ciekawego, także jestem naprawdę podekscytowany, a będą to na pewno same dobre rzeczy, ponieważ coś czuję, że będziemy ładować jeszcze więcej. Także to będzie ciekawy odcinek i ciekawy start z zawodów. Także lecimy dalej. I jesteśmy po weryfikacji, numerek 29. Powiem Wam, że weryfikacje przeszły naprawdę szybciutko, także jestem turbo zadowolony. Mamy godzinę, już Wam mówię, 18:37, także tak naprawdę jesteśmy jeszcze o półtora godziny szybciej już zweryfikowani. Lecimy teraz z Kamilem na kawusie, później do hotelu, Wysyłam foty dla trenera. No i później co? Ładujemy i widzimy się tak naprawdę jutro. Może jeszcze coś wrzucę z posiłku bądź z pozowania, ale nie ma też co zbytnio tutaj naciągać. Jutro jest najważniejszy dzień. Jutro sobie troszkę ponagrywamy na samym backstage'u. Zatem lecimy dalej. Godzina wpół do 11, czyli 22:30. My już jesteśmy w pokoju, w apartamencie. Dzisiaj... Kurwa, nagrywam! Kamil mnie robi w jajo. W apartamencie jesteśmy i co? No i dzisiaj było bez ładowania. Testujemy. W sumie działamy troszkę inaczej, może nie testujemy, bo już kiedyś tak ładowałem, a mianowicie chodzi o to, że jeżeli mam wyjście jutro o godzinie 16, nie, o 16 mam brązowienie, o 17 wyjście, to maczek wlatuje o 12, żeby nabicie na 17 było konkretne. Także co, ja mam dzisiaj jeszcze plus 200 węgli do tego, co miałem, co mam, czyli włącznie 800 węgli. I co, tak naprawdę no wleci ryż z tuńczykiem, bo mam jeszcze jedną puszkę, kleik, wafle i na tym tak naprawdę skończymy sobie dzisiejszy dzionek, no bo już też jestem mega padnięty, jest godzina dość późna, Kamil mnie troszkę wymęczył, spotkaliśmy się jeszcze z innymi znajomymi. No i co, bez zbędnego przedłużania, widzimy się za chwilkę. Siemano! Sobota, godzina 8:50, dzień startów. Ja dzisiaj wstałem o godzinie 4:30. No niestety takie uroki redukcji. Później jeszcze sobie poleżałem w łóżku do około godziny po 5. No i co, później sobie posiedziałem przy raportach, wróciłem z powrotem do łóżka i znowu poleżałem do około godziny 8. Teraz wlatuje tak naprawdę kawczak, a za chwilę przygotujemy sobie posiłek. Także jaki jest plan dzisiejszego dnia? Planem jest zjeść 100 gramów do godziny, 100 gramów węgli do godziny około 12, 12:30. Później o godzinie 12:30 wlatuje maczek, co postaramy się nagrać, co będzie nagrane na 100%. A później po 4 godzinach wyjście, no może przesadzam trochę, ale po 5 do 6, zależy od tego, jak będą szły zawody, wyjście na scenę. Także cieszę się, bo kiedyś już podczas Mistrzostw Świata Juniorów w Budapeszcie też ładowałem w dzień startów i też makiem.
I wyszło naprawdę konkretnie. Także mam nadzieję, że dzisiaj to, co było w porównaniu do Marek, Marków, Mirków w Warszawie, to będzie normalnie przebicie tego wszystkiego. Także co? No i tak naprawdę zawody skończymy o 20. Polecimy z Kamilem sobie coś poświętować. No <laughs> i w niedzielę niestety, niestety powrót o 8, chyba że
Albo w poniedziałek, jak będzie karta.
albo w poniedziałek, bo w ogóle sytuacja wygląda tak, że zarezerwowałem apartament do poniedziałku, bo ucząc się na, że tak powiem, błędach z zawodów, mówię, kurde, pewnie plażowa znowu będzie miała wyjście w niedzielę, pewnie znowu skończę zawody o 22, no i nie mam zamiaru wracać po nocach do Wrocławia, więc zarezerwowałem apartament do poniedziałku. Po czym na 2 tygodnie przed zawodami, półtora tygodnia, wychodził plan zawodów i się okazało, że moja osoba wychodzi sobie w sobotę o godzinie 17. No i mówię, kurde, z jednej strony troszkę szkoda zmarnować te pieniądze na ten apartament, ale z drugiej też już mam nakręconą tam robotę we Wrocławiu, mam parę rzeczy do odhaczenia, które muszę zrobić. Ale tak się umówiliśmy z Kamilem, że jeżeli karta Pro dzisiaj wpadnie, to zostajemy do poniedziałku.
A wpadnie.
A mówi, że wpadnie, to chyba już ogarnięte, nie? Także zobaczymy. No jestem dobrej myśli. Dobijam kawczaka i zaraz robimy pierwszy posiłek. W ogóle nie zauważyłem, tutaj mam muzyczkę włączoną jeszcze z laptopa. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Na pierwszy posiłek dzisiaj co? No 50 węgli mam i się troszkę biję z myślami, bo zjadłbym troszkę sobie masła orzechowego. Mam troszkę wafli, ale też jednak ten kleik bym zjadł, bo z czymś białeczko muszę zjeść. Także może zrobię sobie kleik, tam dam troszkę wafli kukurydzianych i to sobie dodam troszkę jeszcze masła orzechowego. No to chyba, że tak powiem, dzisiejszych informacji na tyle. Zjem, Kamil pójdzie biegać, chętnie sobie bym z nim poszedł, ale nie można, a później po śniadaniu przygram formę, bo jest całkiem fajne dzienne światło, także sobie troszkę popozuję i co? I zobaczymy, jak to wygląda. A ten film pojawi się na pewno o wiele wcześniej. Do śniadanka po pozowaniu już wrzucam wczorajszą nagrywkę z Sopotu, z weryfikacji. Także chciałbym, żeby ten film się pojawił już w przyszłym tygodniu, czyli od poniedziałku. Dzisiaj mamy 10, 11, mniej więcej między 12 <clears throat> a 17 czerwca. No to co? Zabieramy się za żarełko. No i lecimy ze śniadankiem, czyli klej ryżowy, troszkę płatków kukurydzianych. Lubię, jak mi w ogóle coś chrupie w posiłku. No i do tego izolacik jeszcze wleci łyżka masła orzechowego. No to co? Tak naprawdę zaczynamy. Na start wlatuje nam 50 kleików. Dość ciężko się to robi.
Jedną ręką jeszcze z kamerą, ale mam nadzieję, że damy radę. Dobra, udało się. 50, można by zaokrąglić. Do tego leci nam 25 izolatu. To chyba akurat będzie coś bliżej nawet 30. Ale dobra, jeszcze małą miarę, no za małą, ale no co, nie zabije mnie. Co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. No i teraz dodajemy sobie do tego wodę i mieszamy. No to co, moja złota zasada, mam oczy, to dodaję wszystko na oko, ale jak widać za mało, także muszę dolać za chwilkę jeszcze troszkę tej wody. Nagram to, jak już wymieszam i będzie gotowe do spożycia. No i co, masełko dodane, jeszcze 20 węgli, ja sobie zrobię w ten sposób. Porozgniatam, będę miał taką jakby mini kruszonkę, nawet dużego kruszanka. I tak naprawdę tak wygląda mój pierwszy posiłek w dzień startów. Czyli 50 węgli, około tam 10 gramów tłuszczu i jakieś niecałe 30 białka. Troszkę nasyfiłem, ale zaraz posprzątam i zabieram się za jedzonko. I tak się sobie prezentuje moja baza dzisiejsza do pracki. Jedzonko, które przygotowałem, laptop. Ogarniam sobie teraz program DaVinci, bo do tej pory montowałem w Sony Vegasie, ale przechodzę sobie na inny program. Dość podobny, ja już tutaj montuję część z weryfikacji. Zjem, troszkę tam podziałam na kompie, poczekam, aż się węgle załadują i zrobimy przygrywkę formy, bo światło jest naprawdę fajne, bicepsik też. Klatunia, no brzuszka nie widać, ale klata na pewno jest naprawdę srogo, także to, co będzie po ładowaniu, no to będzie naprawdę grubo.
Time to take a chance to fly, feeling like I'm 10 feet high. Nightmares call, you can't deny. Better find a place to hide.
No to cyk, godzina prawie 13, 12:54. My jesteśmy już pod Maczkiem wraz z Kamilem. Czekamy właśnie na Adriana. No i co, zaczynam sobie powoli ładować. Co to będzie, ile tego będzie, to nie wiem, bo czekamy właśnie, jak wspomniałem, na Adriana, który mi powie, co mam zjeść, ale mam nadzieję, że nie będzie tego mało. Także chyba zaraz się widzimy z moim zestawem ładowniczym. <laughs> A później co? Później plan jest taki, pocisnąć na apartament, chwila odpoczynku i no i atakujemy. Powiem wam, że pomimo tego, że słońce świeci, mi jest zimno strasznie. Czuję to odwodnienie, mam zimne ręce. Kamil sobie jest w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku, a ja w bluzie i w kapturze. Także co, w sumie na razie więcej do powiedzenia nic nie mam, bo chyba wszystko powiedziałem, a zaraz zobaczycie mój zestawik. Bo ale widać jeszcze, jak jestem już na twarzy wysuszony, za mną już dopiero tylko 100 węgli, jakieś 40 gramów tłuszczy i z 30-40 białka, ale jaka będzie magia później, to jest niepojęte, nieopisane, także po raz ponownie mówię, <laughs> że zaraz się widzimy. Biznesmen w telefonie. <laughs> Jestem z moim trenerem, którego ostatnio się nie udało złapać. Adrian Cyloronek w swojej własnej osobie.
Cześć, cześć.
Cześć, główny trenero najlepszych bikiniar i najlepszego men's physique. Jestem jedynym rodzynkiem praktycznie w teamie w sumie z plażowej.
Men's Physique, no tak, na to chwilę tak.
Na to chwilę tak, w sumie klasyki same, no i co? Czekamy na wspomniane ładowania, o którym tak mówiłem, i na scenę za 4 godziny. Także zaraz zobaczycie zestawy maczkowe.
Ja też ładuję.
Ja, dobrze. <laughs> Ja już jestem pomalowany. Jedna warstwa i w sumie jedna wystarczy, bo i tak jestem dość ciemny. Z racji, że tak naprawdę ładowanie było na 1,5 do 2 godzin temu, brzuszek jest fajnie zassany, nie czuję się wzdęty. Jestem o wiele suchszy niż na poprzednich zawodach. Także co, my teraz sobie czekamy, jest godzina wpół do piątej. Ja z racji tego, że jestem w najwyższej kategorii, to pewnie wyjdę koło 18, jak nie później, ale wychodzę tylko w jednej Open Pro Qualifier, czyli walka o kartę. Nie startuję już w kategorii jeszcze Open ogólnie, bez Pro Qualifier, bo nie muszę, a po prostu mi szkoda było pieniędzy. Także co, ja coś przypozuję teraz i chyba już widzimy się ze sceny. Kamil będzie nagrywał to i owo.
Dominik Macko_wiak. Fourth place with number 13, Mustafa Gunes. The third place with number 496, Marcin Weiss. The second place with number 29, Dominik Macko_wiak. And Men's Physique Open, Class F, Kacper Sajdowski.
Yo-yos, that's the way you do it. Play the guitar on an empty. Maybe get a blister on your little finger. Got to move these refrigerators. We got some
I wielkie, wielkie brawa.
Zawody, zawody i po zawodach. Dzisiaj miejsce drugie w Sopocie. Niestety to co, nie udało się. Taki sport. Forma i tak była wyśmienita. No i co, tak naprawdę fajnie, że oglądaliście. Zapraszam do subskrypcji, a ja idę jeść. Siemandero.